Gorąc przedtem burza. 84. Szanowni Państwo, numer politycznych idoli. Myślałem, że dzisiaj taki skwar, nie ma sensu dzisiaj 17 lipca 2023 roku poruszać ciekawych politycznych tematów, bo nie ma ich za wiele, ale w zeszłym tygodniu trochę nam życie dostarczyło. Szanowni Państwo, powiem to trochę tak. Wszyscy chcemy mieć trochę radości, trochę śmiechu, może też trochę przerażenia dla tych, co lubią horrory i z politycznych rozgrywek. Chcemy trochę poglądać, trochę powygłupiać się, mieć jakąś frajdę z tego pandemonium, które na naszej scenie politycznej się rozgrywa. Ale uważałem, że ludzie rzadko, rzadko się będą podkładać. No, to jak pani Środa się podłożyła, nie wiedząc, że Argentyna dopiero jest państwem od XIX wieku i to nie od początku tego XIX wieku, no to jej współczułem. Doszedłem do wniosku, pani Środa może nie będzie kandydować, może sobie taka pani profesor zostanie jednak bez mandatu poselskiego, to nie będziemy takiej osoby mieć w parlamencie. Ale jest jeszcze pani Senyszyn, też lewicowa. I szanowni Państwo, dyskusja. Dyskusja rozpoczęła się zapewne niewinna od przypomnienia, że pewne rzeczy nie zostały wyjaśnione. Pani Senyszyn nie wyjaśniła, dlaczego emigranci mają być przyjmowani, znaczy nie legalni, tylko nielegalni. Dlaczego to jest istotne i dlaczego to jest ważne. I szanowni Państwo, pani Senyszyn od razu na panią dziennikarkę się rzuciła, coś zaczęła mówić, była już tak zdenerwowana, tak podminowana, że wreszcie wyjawiła i to, szanowni Państwo, dwie kwestie, zarówno kwestię, o którą była pytania uchodźców, jak też kwestię, dlaczego lewica tak rozpaczliwie walczy o aborcję. Dlaczego pomimo depopulacji Polaków tak bardzo im zależy. Dlaczego tak bardzo im zależy, żeby młode Polki nie rodziły dzieci, tylko od razu robiły skrobanki i te dzieci zabijały jeszcze w łonie matek. Dlaczego?
No, szanowni państwo, pani powiedziała to. Przyjdą po nas, jak my wygramy, my Lewica, my PO, KO, my Tygrysek, my Płaczuś. No to oczywiście tu dodałem pewne kwestie. Oczywiście chodziło o samą Lewicę i KO, Płaczusia i Tygryska raczej już się traktuje dość obcesowo i ciągle próbuje się Płaczusiowi wmawiać rzeczy, które nie zrobił. Próbowała go starsza pani <laughs> jakaś pobić, bo nie chciał się z nią zgodzić, że nie poparł w wyborach prezydenckich Trzaskusia, pana Wysokiego. A przecież wszyscy mówiliśmy, szanowni państwo, tutaj podczas moich filmów, że właśnie tu się bardzo ośmieszył i stracił całe zaufanie części społeczeństwa, jak zamiast walczyć o swoje, to popierał Trzaskowskiego. <laughs> Ale szanowni państwo, wracajmy do pani Senyszyn, bo to jest o wiele ciekawsze. To jest o wiele ciekawsze, a muszę ten film szybko nagrywać, bo widzę, że radiolokacja znowu, szanowni państwo, tutaj podjeżdża i chce mnie wypatrzyć. Chyba wiedzą, co powiem. No, nie wiem, dlaczego chcą bronić tego osoby o takich poglądach, bo moim zdaniem to powinna podjechać nie radiolokacja, a pod mieszkanie tej pani wóz policyjny i powinien ją zgarnąć. A dlaczego? No bo powiedziała wprost, aborcja jest potrzebna po to, bo przecież jak przyjdą emigranci, to będą gwałcić. No przecież wtedy będzie można wprowadzić zasadę, że dziecko z gwałtu można usunąć. Czyli, szanowni państwo, pani Senyszyn mówi wprost, nielegalni emigranci będą gwałcić Polki, ich się nie będzie skazywać, nie tak jak tą dziewczynę, co LGBTistka uderzyła ją torebką i za to tą dziewczynę młodą jeszcze skazano na 3 lata. Nie, nie, nie. Szanowni państwo, tych, którzy nielegalnych przyjadą, oni nie będą karani, będą sobie gwałcili i będzie, szanowni państwo, i będzie to przyczynkiem do temu, żeby robić więcej aborcji. Oczywiście prawo aborcyjne będzie przymusem aborcyjnym, ale o tym, szanowni państwo, już mówiłem, nie będę do tego wracał. Więc ta pani wprost mówi, że będzie łamane polskie prawo, że polskie kobiety nie będą bezpieczne. To mówi kobieta lewicy, ale jak sobie przypominacie wyrzucanie zarządów SLD, PSL kobiet w ciąży na ulicę, no to nie dziwcie się, że teraz również poniżają kobiety. Dlaczego lewica poniża kobiety? To, szanowni państwo, to tego nie rozumiem, ale może mi ktoś tego ciężkiego zagwoździa, <laughs> jak to się, czy zagwozdkę, jak się to mówi. No ale to jest raczej zagwoźdź niż zagwozdka. Szanowni Państwo, ponieważ to mnie nurtuje, no pani Senyszyn mówi wprost, będą gwałcone Polki i dlatego potrzebna jest aborcja. Będą na szeroką skalę, bo jak się wpuści te tysiące nielegalnych imigrantów, nie będzie się ich pytać, nie będę się ich pytać o nazwę. Dlatego, szanowni Państwo, już jest wniosek na Facebooku i propozycje dla pań, panów, tych takich Śrut, Senyszyn, że po prostu przyjedzie taki minibus, wysiądzie 6-7 panów, one ich wpuszczą, nie będą się pytać, jak oni się nazywają, bo to jest nielegalne. Nie będą, tylko po prostu wejdą i sobie zamieszkają w ich willach. Ale nie, szanowni Państwo, oni mają mieszkać nie na ich strzeżonych, pięknie, pięknie zabudowanych rezydencjach. Nie, oni mają tutaj. Tak jak inni, ci, którzy są pod nimi, bo lewica to jest arystokracja. Nie czerwona burżuazja, czerwona arystokracja. Oni się elitą europejską są. Jaką elitą? Do miotły, na ulicę do miotły sprzątać śmieci, wywozić nieczystości. Może panowie z MPO zatrudnią. Chociaż nawet chyba do takiej roboty się nie nadajecie. To jest, szanowni Państwo, no nie wiem, dzisiaj dzień zaczął ciekawe. Same obrzydliwości, same obrzydliwe osoby. Trudno, trudno mi mówić, dlaczego w taki sposób, taki język kobiet, ale znowu nie powiem, bo powiedzą, że to ja uwłaczam kobietom, <laughs> przypominając, że ta osoba jest kobietą. No, kiedyś się to taki atak zdarzył. No to jest dla mnie głupota, bo jeżeli one same tak się traktują, te panie traktują inne kobiety, to trzeba to napiętnować, ogłaszać, rozgłaszać, bo nie można takich rzeczy darować. Pani Senyszyn nie żyje w jakimś zamkniętym światku, jest reprezentantką kół lewicowych, teraz chyba w PPS-ie, i powinna mieć pojęcie o tym, co robi. Ale nie bierze pod uwagę konsekwencji swoich słów, bo uważa, że i wszystko jest im wolno. Tak jak sędziowie i wymiar sprawiedliwości. Dlaczego, szanowni Państwo, nawet gdybym nie lubił tego Prawa i Sprawiedliwości, nawet jakby mnie denerwowali ci ludzie, zwłaszcza ci w Częstochowie, niektórzy bardzo denerwowali z różnych powodów, Zwłaszcza za brak dialogu i porozumienia i niemożności z nimi się, nie wiem dlaczego, porozumienia, powinni być bardziej otwarci, ale może się boją właśnie takich sfanatyzowanych lewicowców i PO. No, ale to jest inna kwestia. Więc nawet jakbym ich bardzo nie lubił, to nie mogę z ręką na sercu powiedzieć, że dobrze, no, ponieważ to tak wygląda jak tak, to pójdę głosować na ich przeciwników, ponieważ kogoś tam, jedną czy dwie osoby mogę nie tolerować. Chociaż, szanowni Państwo, ja toleruję wszystkie, tak jak powiedziałem, poglądy innych. Mogę nie uznawać ich poglądów, ale uważam, że każdy ma prawo do swoich racji, do swoich poglądów, jeżeli umie merytorycznie je uzasadnić, bez wulgaryzmów, bez siania nienawiści, bez języka nienawiści. A język nienawiści u pani Senyszyn i pogardy dla ludzi, dla kobiet jest widoczny. Więc ja tej osoby, tej pani mówię, że nie ma prawa tak postępować. Bo tu nie chodzi o to, że lewica, że ona nienawidzi kobiet. Jeżeli ona, to i wszyscy. No zresztą, szanowni Państwo, sam pan, jeden z szefów, pan Biedroń, powiedział, że przecież one są, kobiety są twarzą lewicy, ale oczywiście szefem kampanii będą mężczyźni. I tu do władzy się pani nie dopuści. To musi być jakiś powód. Zresztą powiedział, że jego kolega partyjny, pan Śmiszek, nie powiedział, że kłamstwem jest, że powiedział coś uwłaczającego na kobiety z Konfederacji. Oczywiście powiedział, bo to jest nagrane, to nie jest zmanipulowane. Szanowni Państwo, naprawdę chcielibyśmy, <laughs> żeby dało się zmanipulować niektóre wypowiedzi posłów Lewicy, posłów PO, KO, że rzeczywiście, żeby to były fejki, fake newsy, a nie rzeczywistość, bo niektóre te wypowiedzi, niektóre są tak pozbawione racjonalności, tak wulgarne. Śmieszne już żaden nie jest. Szanowni Państwo, już mnie to przestało dawno śmieszyć. Śmieszne nie jest. Są po prostu wulgarni. To są wulgarni ludzie, wulgarne osoby, które nigdy nie powinny reprezentować w parlamencie interesów Rzeczpospolitej Polskiej, bo nigdy nie będą chciały tych interesów reprezentować. Będą chciały reprezentować swoje własne, partykularne interesiki. A takich osób my, wyborcy, my, którzy płacimy z naszych podatków ich pensje, ich diety, nie powinniśmy uznawać za Tych, których możemy w polityce uznawać za wiarygodnych, ale nie tylko, że za takich, którzy nie powinni w tej polityce być. Szanowni Państwo, no, wybór należy do Was. Jeżeli chcecie różne takie jachyry, budki, schetyny, Tuski mieć, no to sobie na nich głosujcie. Ale powiem Wam szczerze, że konsekwencje poniesiecie wy. Wy, którzy wybieracie. Potem nie płaczcie, że przecież my nie wiedzieliśmy, bo przecież on taki piękny program. Jaki piękny program? Nienawiść, że będzie się wyrzucać ludzi, że będzie się prezydenta z okna wyrzucać, premiera <laughs> wyrzucać, zamykać w więzieniu, szefa Orlenu wyrzucać oknem, szefa NIK-u i jeszcze parę innych osób. No, szanowni Państwo, naprawdę, naprawdę wydaje mi się, że te wszystkie stwierdzenia i te wszystkie opinie, jakie z biegiem czasu nagromadziły się na temat totalnych opozycji, że to nie jest naprawdę prawdziwa opozycja, tylko taka żerująca na organizmie państwowym grupka psychopatycznych, ogarniętych nienawiścią człowieczków jest rzeczywiście adekwatna do sytuacji. Nie mam, szanowni Państwo, tutaj złudzenia, że coś się zmieni, że ci ludzie w jakiś rzeczywisty sposób będą bardziej racjonalni, będą rozsądni, będą robić wszystko, żebyśmy czuli się dumni z tego, że oni są naszymi przedstawicielami. Nie, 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 do tego już nigdy nie dojdzie. Ten podział jest już za daleko posunięty. 8 lat rządów Prawa i Sprawiedliwości uwidoczniło tę wielką przepaść istniejącą pomiędzy tymi, którzy dążą do wielkości Polski, do silnej, silnej władzy, a tymi, którzy tego nie chcą, którzy tą polskość będą zwalczać ze wszystkich sił i poświęcą na to wszystkie środki, jakie posiadają. Tak, szanowni Państwo, to jest widoczne. I dlatego Nie trudno jest mi powiedzieć, na kogo ja będę oddawał swój głos. A państwo niech sobie przypomną pani Senyszyn słowa. Jeżeli to was nie przestraszyło, to, szanowni państwo, naprawdę współczuję wam, bo straciliście instynkt samozachowawczy. I ja go jeszcze posiadam. I dlatego nie będę go tracił w próżnych dywagacjach. Pozdrawiam, do usłyszenia.